Błażej Sarnacki przed pojedynkiem z Bartkiem Zającem na gali HFO. Błażej, pierwsze i podstawowe pytanie, bo tak naprawdę długi layoff, długa przerwa, powrót i to powrót od razu z wysokiego C, bo walka w największej obecnie polskiej federacji z mocnym rywalem. Skąd pomysł na aż tak spektakularny powrót?
Skąd pomysł? Pomysł był taki, wracając z wakacji dostałem telefon, że jest taka walka, takich walk myślę się nie odmawia. Co ja mam do stracenia? <laughs> Jedziemy się bić, no. Tyle.
No właśnie, powiedz, ta przerwa długa, wiadomo, rodzina, praca, gdzieś udało ci się wrócić. Tak naprawdę od jakiego czasu ty jesteś już takim w treningu, który pozwala ci przygotować się do walki? Jak to wygląda w twoim przypadku? Czy podczas tej przerwy trenowałeś?
Tak, jasne. W konkretnym treningu myślę, że jestem tak od roku w regularnym treningu, gdzie ta waga sukcesywnie tutaj schodziła. Były jakieś mniejsze, większe zawody walki. Dosłownie rok temu walczyłem, ważąc jeszcze 92 kilo. Dziś będzie to waga 7,7. Jestem w regularnym treningu, mocnym treningu. Tyle.
Właśnie, regularny, mocny trening. Powiedz, gdzieś tam tych walk, no bo były wakacje, tak? Nie było żadnych lig sparingowych, bo wy w przygotowaniach często wyjeżdżacie. Nie brakowało tego, że jednak tych sparingów tak dużo nie było?
Myślę, że nie. Myślę, że każdemu jest potrzebna przerwa. Lipiec to był, myślę, taki trochę luźniejszy okres. Sam miałem wakacje tygodniowe, nie robiłem nic. Potrzebowałem tego zwyczajnie w świecie. Wróciłem, trenujemy, sparujemy, robimy w klubie to, co możemy. Mam tutaj z kim się bić, mam profesjonalnych trenerów. Niczego tutaj nie brakuje absolutnie do robienia wyników i przygotowania się do walki, tak jak trzeba.
Słuchaj, całe przygotowania tutaj w gimnazjonie na Pułtuskiej, w Gym for You, czy gdzieś wyjeżdżaliście sparować?
Nie, wszystko robiliśmy tutaj lokalnie. Mam tutaj z kim sparować, jeśli jest potrzeba, to ktoś przyjedzie. Robimy dobre treningi.
Do Palestry nie jeździłeś, bo koledzy jeżdżą. Ty tam zresztą też trenowałeś jakiś czas w Palestrze.
Tak, był taki okres jeszcze, kiedy mieszkałem w Warszawie, gdzie trenowałem w tej palestrze. Teraz, no jak to w życiu, nie? Rodzina, praca, nie zawsze jest czas na ten wyjazd, także robimy co możemy, możemy tu wszystko robić, nie?
Z kim tak naprawdę te sparingi, że tak powiem, się odbywają? Bo wiemy, jest kilku was ze starej gwardii, jest też młoda, że tak powiem, armia, więc z kim tutaj sparujesz najczęściej? Nazwiska.
Są tutaj młodzieńcy, naturalnie młodzi chłopacy. Jest tutaj Marcin Rojek, który będzie również walczył niedługo na Kuźni, Daniel Bralewski. Sporo jest chłopaków, bokserów, o których pewnie normalnie też rozmawiałeś tutaj z Pawłem, no, którym ciężko opór postawić, mają ciężkie ręce. Ma kto dociążać, jeśli jest taka potrzeba.
Błażej, twój przeciwnik Bartek Zając, zawodnik już doświadczony na ringu HFO, toczył nawet walki sześciorundowe, bo jedna nawet walka wyszła do szóstej rundy. Pytanie, jak go oceniasz na tle swoich przeciwników, z którymi do tej pory walczyłeś?
Kurczę, ja go oceniam. Myślę, że jeśli jest tu, gdzie jest, walczy tu, gdzie walczy, no nie jest jakimś ułomkiem i nie ma dwóch walk na koncie, tak, prawda? Ja też coś już robiłem.
Nie jest mi obcy ring i myślę, że mam dużo do zaproponowania. Nie jestem gorszy, nie jestem absolutnie na straconej pozycji. Mam dwie ręce i dwie nogi, tak?
No właśnie, masz dwie ręce i dwie nogi, nie jak mówi Marcin Wrzosek, że przyklejone do pizdy jak do Marcina Najmana, do tego pijesz. Natomiast nie wiem, czy...
Nie, nawet o tym nie pomyślałem.
<laughs> Natomiast proste pytanie, czy ty obserwujesz swojego przeciwnika, gdzieś widziałeś go na YouTubie, czy zostawiasz to trenerowi, żeby ułożył taktykę, a ty się w ogóle tym nie interesujesz, wyciszasz głowę?
Wiesz co, dostałem informację, z kim walczyć, czysta ciekawość, wszedłem, obejrzałem walkę. Tak naprawdę no, każda walka jest inna, ktoś tam ma jakiś styl i tak dalej, ale myślę, że najwięcej pozostawiam trenerowi, bo on siedzi w tym tyle lat i on wie, co robić, nie?
Właśnie, trener wie co robić, natomiast tak ciebie jeszcze zapytam, z takich mocnych stron Bartka Zająca, jeżeli oczywiście możesz mówić, co byś wyróżnił w jego stylu walki, tak naprawdę co go wyróżnia wśród tych zawodników, których mamy multum, bo Bartek gdzieś tam jest w tej szerokiej czołówce kategorii 77 w Polsce, ale nie jest to jeszcze taki absolutny top, top, topów.
Wiesz co, ciężko mi tak naprawdę coś powiedzieć, bo widziałem tą jedną walkę i nie rozkminiałem go, nie rozkładałem na jakieś czynniki pierwsze. Jest to chłopak, który ma dwie ręce, dwie nogi i spędza na sali, podejrzewam, podobnej ilości godzin co ja. Każdy ciężko trenuje i nikogo absolutnie nie można lekceważyć. Trzeba być przygotowanym na najlepszą opcję przeciwnika. I tak to wygląda.
No i rozumiem, że ty będziesz też najlepszą swoją opcją na ten moment. Natomiast sama organizacja HFO to jest kontrakt na jedną walkę, czy masz zagwarantowaną większość ilość występów?
Na ten moment jest to kontrakt na jedną walkę. Zobaczymy, co się zadzieje po walce. Czas pokaże.
Chciałbyś się związać w ogóle z tą organizacją? Jak ty traktujesz ten kickboxing? Wiadomo, teraz jest walka, bardzo ważna walka dla ciebie tak naprawdę, bo to jest już gdzieś tam liznięcie tego, że powiem, dużego kickboxingu polskiego. Ale pytanie, myślisz o tym, że kickboxing będzie obecny w twoim życiu, powiedzmy, na chociaż te kilka kolejnych lat?
Ja myślę, że ten kickboxing przez najbliższe naście lat będzie. Ja z tym kickboxingiem, z tym sportem żyję. Choć będę startował w mocniejszych walkach, słabszych, to on zawsze jakoś będzie w moim życiu, a życie pokaże, bo <laughs> życie jest różne, rodzina, obowiązki, różnie to bywa. Cieszę się chwilą na razie. Jest ta walka, myślimy o niej, co będzie dalej, zobaczymy, tak?
To jeszcze
Nie wybiegam za mocno, nie?
ostatnie pytanie w takim razie już o samą walkę. Zbijanie wagi, powiedz. Pamiętam, rok temu komentowałem twoją walkę na Kuźni z Marcinem Rojkiem, tak, walkę rankingową. Tam faktycznie 90 kg. Jak ta waga teraz przebiega? Dużo masz jeszcze do zbijania, czy jest to wszystko w ramach tej jakiejś tam normy?
Jest to w granicach normy. Ja nigdy nie zostawiam sobie jakichś nie wiadomo ilu kilogramów. Jestem cały czas w treningu i tutaj to będzie kwestia jakiegoś tam luźnego docięcia wagi, bo jestem w treningu, więc ta waga jest stabilna, co nie?
Dobra, Błażej, to w takim razie jeszcze ostatnie pytanie. Co chcesz pokazać? Z jakiej walki będziesz zadowolony? Co tak naprawdę sprawi, że uznasz, że ta walka była dobrą walką w twoim wykonaniu?
Kurczę, dać z siebie wszystko i całe serce, żeby po walce nie powiedzieć sobie, że mogłem więcej, że mogłem to, że mogłem tamto. Wyjść i zrobić to, co robię od paru lat dobrych. To, czego się nauczyłem, to, co mam w rękach, w nogach, tak. No. Dać z siebie wszystko po prostu.
A więc będziemy mogli oglądać wasza walka, walka wieczoru, karty wstępnej. Transmisja, strona sport.tvp.pl, aplikacja mobilna TVP Sport. Będziemy oczywiście śledzić. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.